Hej, witam Was na moim kanale po dość długiej nieobecności. Pokazuję Wam coś u moich nowych króliczkach się dzieje. Tu Śnieżka i Wendy. Przy okazji nagram Wam unboxing paczki od Factoryherbs, uwielbianych ziółek przez moje króliczki. To teraz przechodzimy do otwierania paczki. Oni pewnie zaraz przybiegną, zaciekawione, co się dzieje. Z paczka. Otwieramy ją. Rozedrzeć. Zamówiłam im plasterki topinamburu. Bardzo fajne. Uwielbiam ten pasternak, bardzo duże kawałki tego pasternaku Factoryherbs. Babki szerokolistnej zamówiłam też bardzo fajne, duże kawałki. Bardzo lubię te ziółka właśnie przez to, że są duże kawałki, niepogniecione. Babka szerokolistna jest bardzo fajna, podaję, można podawać właśnie codziennie. Wykaz, ma duże źródło witamin, substancji mineralnych, wskazuje działanie wykrztuśne, osłaniające, przeciwzapalne. Jest to naturalny gryzak do ścierania zębów, ponieważ jak każdy wie, ściekacze królików cały czas rosną, trzeba je ścierać. O, przyszły dwa głodomory zaciekawione tym, co się dzieje. Damy im może po kawałku pasternaczku. A macie. O, proszę bardzo. Powcinają sobie pasternak, który uwielbiają. Zamówiłam również ziele koniczyny. Też fajne, bo już mi się skończyło jako uzupełnienie ich diety, e, ponieważ ona reguluje trawienie, ułatwia się wypróżnianie króliczków i działa przeciwzapalnie i przeciwskurczowo. Bardzo fajnie. Duże kawałki podajemy, nie wiem, dwa, trzy razy w tygodniu. Jest to wielka mieszanka, którą właśnie moje króliki uwielbiają, ze względu, że są duże kawałki. Bardzo mało, jak zauważyliście, jest takiego pokruszonych kawałków. Ona ma duży skład yy, ziół, między innymi miesz, yy, mieszanka yy, zawiera liść babki lancetowatej, liść mniszka, lucernę, ziele pokrzywy, jeżówki purpurowej, korzeń mniszka lekarskiego, gałązki lipy, ziele fiołka trójbarwnego, liść truskawki, liść lipy, liść karczocha, kora wierzby, korzeń pasternaku, ziele rumianku, ziele dzikiego ślazu, ziele krwawnika, łodyga kopru włoskiego, liść melisy, ziele pięciornika gęsiego, I kwiat malwy czarnej, płatki słonecznika, płatki róży, kwiat chabra, bławatka. Bardzo bogaty skład, który zapewnia e, dobre że zdrówko dla naszych królików. Widzicie, duże kawałki kwiatków pasternaka. Później jak to wrzucę, to wam może nagram, jak to wygląda. Również zamówiłam korzeń mniszka lekarskiego, który króliki moje uwielbiają. Zdrowy, do ścierania ząbków, wyśmienita przekąska. Działa moczopędnie, odtruwająco, oczyszcza organizm ze szkodliwych składników, obniża poziom cukru we krwi. Podajemy go, no nie codziennie, bo jest kaloryczny, ale tak co drugi, trzeci dzień po małym kawałku korzonka można podać. I również zamówiłam gałązki jabłoni do ścierania ząbków kilka. Bardzo fajne, ma małe kawałki, bo moje króliki właśnie wolą takie cieńsze, ale są grubsze, więc polecam tą firmę, naprawdę bardzo fajna. Dostałam jeszcze takie, również, bo ja kupuję z Allegro. Można też ocenić ich. Bardzo fajne.
Teraz, teraz.
Polecam. Tutaj z, w, kupując produkty od Herbal Pets wspieramy fundacje pomagające potrzebnym zwierzętom, pomagamy utrzymaniu polskich gospodarstw rolnych. Takie mamy ulotkę od nich. Teraz pokażę jeszcze na zakończenie moje króliczki, które biegają z zaciekawieniem, co tu się dzieje. O, żegnamy się z króliczkami. Do zobaczenia. Możecie również powiedzieć mi, co byście chcieli w przyszłości jeszcze dowiedzieć się na temat króliczków. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!